Cześć! Witam ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj przychodzę do Was z materiałem dotyczącym zjawiska, jakim jest rozwód nocny. Zastanowimy się, o co chodzi w tym pojęciu. Właśnie przychodzę też z taką garścią wniosków z badań, także dowiemy się, co psychologia wie na ten temat i czym właściwie to zjawisko jest. No więc rozwód nocny to w języku angielskim sleep divorce. Jeśli jesteście zainteresowani, możecie, myślę, więcej znaleźć na ten temat publikacji po angielsku. Jest to nic innego jak spanie w małżeństwie osobno. I chodzi tutaj o konkretny cel, <laughs> bo jednak śpi się osobno w tym rozwodzie nocnym dla tego ogólnego dobra, dla dobra małżeństwa. No więc w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak ten rozwód nocny funkcjonuje i co nauka wie jak do tej pory na ten temat. I czy rozwód nocny to już koniecznie najkrótsza droga do rozwodu ogólnie, do rozbicia tego związku. Więc jeśli taki materiał Was interesuje, zapraszam, zostańcie do końca. Na początek zastanowimy się, co może pójść nie tak, <laughs> a więc jakie są powody, które pary małżeńskie w ogóle zmuszają do podjęcia decyzji o tym jednak spaniu osobno i rozwodzie nocnym. No, myślę, że tutaj powodów może być wiele. Na przykład jedno z małżonków ma wymagający tryb pracy i wstaje bardzo wcześnie, czasami nawet w środku nocy. Myślę, że czasami są to takie powody, jak jeden z małżonków chciałby sobie trochę poczytać i właśnie świeci lampką jeszcze w sypialni. Inny chciałby już spać, z drugiej strony batalie o kołdrę, mówienie przez sen, chrapanie. I przy chrapaniu zostaniemy trochę dłużej, bo właśnie trafiłam na dane, które sugerują, że właśnie ten chrapiący małżonek może partnerowi zabrać w skali nocy 70 minut snu. Trafiłam też na inne dane odnośnie chrapania, które sugerują, że ten niechrapiący, <laughs> ofiara chrapania, może z chrapiącym partnerem stracić nawet 50% snu. Więc tutaj myślę, że te problemy ze spaniem, które są związane też z chrapaniem partnera czy małżonka, no to jest tutaj sporo rozbieżności. Wydaje mi się, że może być to spowodowane taką wrażliwością i też tym, jak łatwo danej osobie jest zapaść ponownie w sen, a z drugiej strony jak płytki jest ten sen i jak wrażliwa dana osoba jest na właśnie tego typu dystraktory.
Z drugiej jeszcze strony temperatura w sypialni to też jest częsty powód, przez który pary decydują się na rozwód nocny. No bo też tutaj mogą być różne preferowane jakieś stanowiska, a z drugiej strony ciężko jest mieć jakąś taką kontrolę nad tym, zwłaszcza gdy już idziemy spać. I teraz najczęściej jakby eksperci snu proponują tutaj 18 stopni Celsjusza jako idealna temperatura do spania. Dla niektórych na pewno będzie to za mało, dla niektórych wręcz idealnie. No i właśnie jak tutaj osiągnąć jakiś kompromis, jeśli chodzi o temperaturę w sypialni. No więc jak widzicie, tych problemów mnożyć możemy i wyliczać bez końca. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy napotykacie problemy, jeśli chodzi o <laughs> wspólne spanie, czy macie właśnie takie batalie o kołdrę, czy tego typu niesnaski. <laughs> Ja zanim jeszcze przejdę tutaj do meritum, do tych wniosków, które obiecałam, wniosków z badań, to chciałabym uwrażliwić Was na jedną kwestię, bo wydaje mi się, że wiele tutaj takich przekonań dotyczących snu właśnie w parach, czy to snu w małżeństwie i tej roli tego snu, pochodzi z opinii społecznej. Bardzo rzadko są to faktycznie dane poparte badaniami, a teraz, gdy już one są, gdy już one wynikają właśnie z badań naukowych, problemem jest to, że są to warunki nienaturalne. No więc pary, które decydują się wziąć udział w takim eksperymencie dotyczącym właśnie jakości snu, no nie zasypiają zazwyczaj w swojej własnej sypialni, tylko na przykład jest to laboratorium, albo jeżeli właśnie jest to bardziej w warunkach domowych, no to i tak są jakieś aparatury, są jakieś tutaj pikanie, jakieś diody migają, więc na pewno ta aparatura pomiarowa musi też w jakiś sposób wpływać na jakość i na wnioski właśnie dalej płynące z tych badań. To tylko chciałam tak uwrażliwić Was na sam początek, no bo myślę, że tutaj wpływ kulturowy na pewno ma znaczenie i to, jak my w ogóle postrzegamy te zagadnienia, z pewnością w dużej mierze wiążą się właśnie z opinią społeczną i swego rodzaju przekonaniami. Z pewnością dużo wartości w kontekście zagadnienia, jakim jest rozwód nocny, ma wniosek tutaj płynący z badania firmy OnePoll. Jest to firma sondażowa, która w 2018 zapytała 2000 Amerykanów, co oni sądzą na temat spania. Właśnie, czy z partnerem, czy osobno. Jak lepiej? No więc aż 46% Badanych w tym badaniu sondażowym przyznało, że wolałoby spać osobno. Wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo <laughs> duża liczba, że jest to naprawdę spora proporcja, że no tutaj ta chęć jednak spania osobno jest silna, więc myślę, że ten rozwód nocny jest zjawiskiem, który może w świetle tych danych nabierać na popularności. Przygotowując się do tego materiału, czytałam też artykuł, który pokazywał historię małżeństwa i tutaj kobieta cierpiała na bezsenność. No i mąż, chcąc właśnie być takim wspierającym i troskliwym, radził żonie, żeby może kładła się spać wcześniej, żeby skoro ona właśnie miała te problemy z zasypianiem i bezsenność była już taka zdiagnozowana i poważna, to on tak jakby polecił jej, żeby ona może chodziła spać wcześniej, żeby zasypiała przed nim. No i jak okazuje się, no jest to bardzo zły kierunek i ta porada jest wyjątkowo nietrafna, bo w leczeniu bezsenności, jak się dowiedziałam, zaleca się jak najmniej spędzać czasu właśnie będąc w łóżku, leżąc i tak nie mogąc zasnąć. Więc kierujemy się tutaj taką myślą, że tak jak nie czekamy, aż zgłodniejemy siedząc przy stole, tak samo też nie czekamy, aż ten sen przyjdzie i nie wiercimy się w łóżku, bo to tak naprawdę jest bezcelowa batalia, więc ta porada, muszę przyznać, że robi więcej szkody niż pożytku. I teraz jeszcze dorzucę do tego ciekawe badanie z 2007, opublikowane w Sleep and Biological Rhythms, które to donosi, że kobietom częściej przeszkadza obecność mężczyzny w łóżku niż odwrotnie. Więc okazuje się, że wpływ małżonki na tych mężczyzn będzie jakby odnotowany w dużo, dużo mniejszym stopniu. Bardzo ciekawe badania korelacyjne pokazują też prawidłowości dotyczące synchronizowania partnerów, małżonków, którzy właśnie śpią razem, czyli na ile co do minuty kładą się spać i budzą razem. I tutaj te dane wskazują jednoznacznie, że pary będące w związku, które idą spać dokładnie o tej samej porze i dokładnie o tej samej porze się też budzą, no deklarują dużo większą satysfakcję z tego związku. Z drugiej strony rozsynchronizowane pary, które właśnie idą spać o innych godzinach i budzą się o różnych porach, to tutaj deklaracje wskazują na dużo mniejszą satysfakcję ze związku, dużo więcej kłótni i mniej aktywności seksualnych, więc tak te dane pokazują właśnie, że jednak może warto byłoby, o ile to możliwe, postarać się kłaść o tej samej porze i dzień też zaczynać razem. I teraz na pewno znajdą się głosy, które sugerują, że okej, są pary, które z pewnych względów, na przykład z racji swojej pracy, nie mogą wstawać o tej samej porze i z jakichś względów też nie chcą kłaść się.
do łóżka o tej samej godzinie? Oczywiście, no tutaj jakby jeżeli nie ma takiej chęci, nie ma możliwości, to no nie ma oczywiście przymusu, są to różne style życia. Jednak zadając to pytanie, no właśnie, co ten rozwód nocny daje? Czy tak jakby spanie osobno jednoznacznie niszczy związek? Odpowiem tak, jak psychologowie zazwyczaj lubią, czyli to zależy. Nie ma tutaj jasnej i jednoznacznej odpowiedzi, bo jest to raczej balans zysków i strat. Wyobraźcie sobie, jak niewyspanie jednego partnera rzutuje na związek. Czy to jest konsekwencja właśnie typu rozdrażnienie, konfliktowość, czy to jest właśnie taka labilność tych emocji, czy właśnie są konsekwencje w ogóle rzutujące na ten związek. Może z drugiej strony, zupełnie jakby idąc innym torem, może absolutnie ta druga połówka nie widzi tutaj różnicy. Więc znowu jest to balans zysków i strat, bo myślę, że z jednej strony rozważamy pewne zdrowotne konsekwencje, bo jak wiemy, no taka przewlekła bezsenność może mieć konsekwencje dla różnych innych tutaj chorób i rozwijania się tych stanów nie mających zbyt dużo wspólnego ze zdrowiem, ale z drugiej strony też wyłamujemy się z ogólnie przyjętego schematu. Więc dlatego wydaje mi się, nie ma takiej jasnej, klarownej, jednoznacznej odpowiedzi, bo jest to sytuacja wysoce subiektywna. Przygotowując się do tego materiału, trafiłam też na publikację badaczki snu Wendy Troxel, która mówi o tym, że są pewne korelacje, jeśli chodzi o to, jak wyspanie, jaki nastrój, tak jakby jakie tutaj zyski mają partnerzy z tego wyspania. No więc ona tutaj raportuje, że istnieje właśnie ta korelacja, czyli im bardziej wyspani i wypoczęci partnerzy, tym większe ich szczęście, komunikatywność, empatia i poczucie humoru. Te cechy oczywiście mogą też pozytywnie rzutować na atrakcyjność partnera i w ogóle na nasze zadowolenie z tego związku, więc jak widzicie, to wszystko jest też dość połączone. Ja podlinkuję Wam artykuł, z którego mam te ciekawostki, tak jeśli chcielibyście zobaczyć też i przeczytać, jak to wszystko wygląda. I ta sama badaczka mówi właśnie też o tym, że jeżeli pary decydują się na rozwód nocny, to może warto byłoby zadbać o pewien spokój, pewną intymność tej pary przed zaśnięciem. No więc spędzają właśnie taki quality time, ten taki ważny i dobry czas dla ich relacji przed pójściem, jakby rozejściem się do swoich osobnych sypialni. No bo rozwód nocny właśnie niekoniecznie oznacza już tutaj kryzys tego związku i to nie jest też zaprzeczeniem tej bliskości którą partnerzy mogą mieć. W innych jeszcze tutaj poradach pani Troxel słyszymy o tym, że może warto byłoby od poniedziałku do piątku decydować się na ten rozwód nocny właśnie celem poprawienia jakości snu, kiedy mamy te odpowiedzialności, mamy pracę, mamy obowiązki, więc jakby od poniedziałku do piątku śpimy osobno, a w weekendy już dzielimy sypialnię i w taki sposób podchodzimy do sprawy. Tak więc trzeba tutaj znowu odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie są zyski i straty, bo na pewno jest tak, że para śpiąc razem buduje tę bliskość, intymność, nie mówiąc już właśnie o sferze seksualnej, więc tutaj ciężko jest tak naprawdę wyważyć to, bo jeżeli dla kogoś priorytetem jest ta bliskość, no to ciężko będzie to zrekompensować właśnie <laughs> mając osobne sypialnie i wtedy para dużo straci. Jednak jeśli na szali mamy zdrowie i tego typu idące konsekwencje, no to myślę, że wybór będzie tutaj dużo prostszy. I ja jeszcze tak ze studiów psychologicznych pamiętam takie badanie, które jest zdecydowanie no, przeciwne temu pomysłowi rozwodu nocnego, bo było to badanie korelacyjne, które pokazywało, że takim predyktorem satysfakcji ze związku może być tak jakby ten obszar styczności ciał partnerów w trakcie snu. Czyli im bardziej właśnie tacy przytuleni, im bardziej na łyżeczkę, <laughs> tym szczęśliwsze pary. Wydaje mi się, że no tutaj nie ma co mówić o takiej bliskości, będąc w osobnych sypialniach, więc tutaj jest to na pewno zła wiadomość dla osób decydujących się na rozwód nocny. Jestem ciekawa Waszych opinii. No mówię, ja tutaj przyszłam z taką garstką korelacji, wniosków z badań. Ciekawa jestem, co tutaj Wasza opinia, Wasze doświadczenie podpowiada. Jak zwykle dawajcie mi znać w komentarzach. Dzięki za dzisiaj i do następnego odcinka. Pa, pa!